Czas zabić, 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 za... A, a, a.
Zobaczy coś, coś. Nie mów.
Teraz mnie nie zabijajcie, ja też nikogo nie zabiję.
Kuba. Ku... Ej! Ja mam... Chodź tu do mojej bazy.
Ja nikogo nie zabiję.
Kim ty jesteś?
Kto ja?
To jest Pyro?
Ja jestem Pyro.
Ty czyż tam na dół?
Gdzie?
Ej, widzę cię! Widzisz takiego czerwonego szpiega?
Ja jestem...
To ja!
Eee, a gdzie?
Ej, słuchaj!
Nie widzę cię.
Widzisz? Ej, słuchaj!
Ej no, ktoś mnie bije! Czekaj, muszę się uleczyć.
Ja... A, wziąłem nie tego.
Dobra, jestem. To ty?
Pomyliłem. Pomyliłem się. Pomyliłem się.
Ja mam... Y, ja mam jakoś... Y, naostrzony fragment wulkanu.
Nie, muszę uciekać.
Ja mam jak coś y, broń naostrzony fragment...
Dokładnie gdzie jest? Widzę cię, widzę cię.
Y,
Zostań gdzie ty...
ja sobie tak... Ja, ja zaraz będę...
Zostań gdzie ty jesteś.
Ja zaraz będę na...
Zostań gdzie ty jesteś.
Ej, no niech wszyscy się nie zabijają!
Zostań gdzie ty tam jesteś.
Ej no, pomocy!
Ja idę.
Ja mam taki lawowy...
Ej, chodź pod nasz budynek.
Y, ja mam taki lawowy topór, jak coś.
Chciałem cię tylko swój zabić.
Spotkajmy się tam na dole, gdzie jest, y, gdzie jest ten taki maram...
No.
Y, nie maramus, tylko ten bezgłowy jeździec.
Potwór. Tam gdzie jest potwór. Widzę cię, widzę.
O! Już wiem, gdzie ty jesteś, tylko, tylko ktoś mnie bije. Pomocy!
Nie bij mnie, nie bij mnie!
No niech mnie nikt nie bije!
Chwila!
Nobody expects the Spanish Inquisition.
Chwila, nie zabijać mnie, nie!
To jest tam z innego.
Dobra, teraz jestem skautem jak coś.
Czekaj! Czekaj! Nie spinaj się do góry, nie mam sił tyle biegać.
Ja jestem na gó- ja jestem na tej wieży w mojej bazie.
Mi, mi, nie strzelaj, to ja.
To ty? E, widzę cię. Nie bij!
Nie mam kluczy żadnego, co chcesz.
Zamknij się!
Ej no!
Jesteś!
Ej no, kto chce niech...
Ja mam.
Kto chce niech wchodzi na mapę Team four... Kto chce niech...
Ja mam, chodź tu, jestem przy twoich drzwiach.
Kto chce niech wbija na serwer y, T F.
Ej, chodź na strzelbę tam, gdzie jest wala.
Gdzie?
Co? Chodź tam, gdzie jest taki boks, taka hala boksowa. Chodź.
A gdzie? Aha, już wiem gdzie to. Już jestem. Siema. Jesteś? Bo ja już jestem.
Przestań się, wejdź i przestań się. Jestem tam przy drzwiach. Grubym jestem. Grubym jestem.
Aha, spoko. Ja byłem skautem.
To nie ja! <laughs> Ja byłem takim mewny. Byłem Nikodemus.
Ej no, weź, wejdź na serwer tego...
Nikodem.
Wejdź e, na serwer T F dwa.
Nie chodź na ten serwer, powiem innym, że nie. Przecież chodzi. Nie przechodzicie tu. Nie, idźcie, idźcie. D, R, O, G. Wszyscy idziecie. So, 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 so. Poszli.
To za dzieci.
O, m- możesz pójść stąd? D, R, O, T, A. Nie chce mi się czytać. Możesz pójść? Bo ja chcę...
Ej no, niech mnie nikt nie bije.
Bo ja chcę dać mu kolegom. Pa, pa wszystkim, muszę iść. Pa!
Już.